A jak ty potrafisz kochać? Przez kolejne niedzielę mogliśmy spojrzeć na Jezusową miłość. Na to, jak On kocha nas. Jaka ta miłość jest? Przypomnijmy. To miłość, która nie boi się obmyć nóg nawet zdrajcy. To miłość mniej uczuć, a bardziej decyzji, choćby tak trudnych jak te z Ogrójca. To miłość ukrywająca swoją wielkość. To miłość bardzo trudna, wymagająca, ale zawsze mądra, motywująca do rozwoju. To w końcu miłość w tym samym stopniu sprawiedliwa, co miłosierna. A święty Paweł dopowiada, że jest cierpliwa, nie zazdrości, nie unosi się pychą, nie pamięta złego i tak dalej. Taką właśnie miłością kocha nas Bóg. A my? Czy umiemy na nią odpowiedzieć? Spójrzmy jeszcze raz na opis krzyżowej męki w wersji świętego Łukasza, jaką przewiduje liturgia na tegoroczną Niedzielę Palmową. Piłat więc kazał zwołać arcykapłanów, członków Wysokiej Rady oraz lud i rzekł do nich: Przywiedliście mi tego człowieka pod zarzutem, że podburza lud. Otóż ja przesłuchałem go wobec was i nie znalazłem w nim żadnej winy w sprawach, o które go oskarżacie. Każę go więc wychłostać i uwolnię. Zawołali więc wszyscy razem: Strać tego, a uwolnij nam Barabasza. Był on wtrącony do więzienia za jakiś rozruch powstały w mieście i za zabójstwo. Piłat więc zawyrokował, żeby ich żądanie zostało spełnione. Uwolnił im tego, którego się domagali, a który za rozruch i zabójstwo był wtrącony do więzienia. Jezusa zaś zdał na ich wolę. Gdy go wyprowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który wracał z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. A szło za nim mnóstwo ludu, także kobiet, które zawodziły i płakały nad nim. Lecz Jezus zwrócił się do nich i rzekł: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Przyprowadzono też dwóch innych złoczyńców, aby ich z nim stracić. Gdy przyszli na miejsce zwane Czaszką, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Lecz Jezus mówił: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Potem rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając losy.
A lud stał i patrzył. Lecz członkowie Wysokiej Rady drwiąco mówili: innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli on jest Mesjaszem, wybrańcem Bożym. Szydzili z niego i żołnierze. Podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc: jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale on nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Po tych słowach wyzionął ducha. Był tam człowiek dobry i sprawiedliwy imieniem Józef, członek Wysokiej Rady. Nie przystał on na ich uchwałę i postępowanie. Był z miasta żydowskiego Arymatei i oczekiwał Królestwa Bożego. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Były przy tym niewiasty, które z nim przyszły z Galilei. Obejrzały grób i w jaki sposób zostało złożone ciało Jezusa. Po powrocie przygotowały wonności i olejki, lecz zgodnie z przykazaniem zachowały spoczynek szabatu. Jak widać, do miłości można podejść bardzo różnie, jak różne są postacie z drogi krzyżowej. A my kim jesteśmy? Jacy jesteśmy w swojej miłości? Może tacy jak Piłat, który nawet pewnie chciał kochać, chciał Jezusa ratować, ale nie potrafił obronić prawdy. Nie da się kochać bez prawdy o sobie i drugim, bo wtedy zawsze możemy pójść w różne piłatowe kompromisy. Jest niewinny, więc wychłoszczę go i uwolnię. Czy chłosta to dobra nagroda za niewinność?
Wypuszczę go zamiast innego zbrodniarza. A więc mimo wszystko nazwę go dalej zbrodniarzem, byle tylko uchronić siebie i swoje stanowisko. Ileż w naszym życiu takich połowicznych rozwiązań, kompromisów miłości, które jak u Piłata często kończą się prawdziwą kompromitacją. Może jesteśmy tacy jak żołnierze i członkowie Wysokiej Rady, którzy miłość potrafili wyśmiać, ubiczować, ukrzyżować, zabić. To dzieje się dosłownie dzisiaj na Ukrainie, owszem, ale nie tylko tam. Również wśród nas. To nic, że nie robimy tego biczami, cierniami, młotem i gwoźdźmi. Równie dobrym biczem może być dzisiaj telefon, na którym napiszemy złośliwy komentarz. Narzędzia bywają różne. Nienawiść i złośliwość zabijające miłość są ciągle te same. Być może jesteśmy podobni do płaczących niewiast, które Jezus w swoim pocieszeniu bardziej upomina, jak pociesza. Bo można wylewać swoje emocje, współczuć, być nawet typem zawodowej płaczki i myśleć, że kocham, ale nie zrobić nic więcej. Nie zastanowić się, że być może to ja jestem powodem czyjegoś cierpienia i swojego własnego płaczu. W miłości oczy nie mogą być tylko zalane łzami, bo wtedy ciężko zobaczyć nimi coś naprawdę. A może nasza miłość to miłość dobrego łotra wiszącego obok Jezusa. To taki prawdziwy pasażer last minute do nieba. Zdążył się nawrócić, ocalić swoją miłość. Jedno spojrzenie miłości i prawdy na siebie Jezusa naprawiło wszystko. Jego postać daje nadzieję, że każdy, naprawdę każdy może się ocalić, nawet w ostatniej chwili. To prawda. Należy jednak pamiętać, że łotrów było dwóch. Obaj mieli te same szanse, ale skorzystał tylko jeden. Nie ma więc na co czekać, bo być może ta chwila na naprawienie życia, ta ostatnia chwila jest właśnie teraz. A może jesteśmy jak Cyrenejczyk, przymuszony do miłości. Na początku nie chciał. Uczuciowo był bardzo daleko od skazańca, któremu musiał pomóc. A jednak mimo wszystko zrobił to. Dał się wciągnąć w najważniejszą historię świata i stał się jej istotną częścią.
Czasem i nas ktoś o coś poprosi, zobowiąże, a może nawet przymusi. Ważne, co zrobimy z tym zaproszeniem w swojej własnej głowie i sercu. Może jesteśmy typem Weroniki czy też Józefa z Arymatei. Oboje w swojej miłości byli przede wszystkim odważni. Oboje mogli wiele stracić. Weronika mogła stracić swoje własne życie. Józef pozycję w Wysokiej Radzie, do której przecież należał, a która to rada Jezusa skazała na śmierć. A jednak oboje wiedzieli, że w miłości nie ma lęku, bo prawdziwa miłość usuwa lęk. Wiedzieli też, że w miłości nie da się przede wszystkim brać. Trzeba umieć dawać, nawet wtedy, gdy trzeba było stracić i nawet nie usłyszeć za to jednego dziękuję. Oboje zachowali w sobie vera ikon, prawdziwe oblicze kochającego naprawdę. I o to właśnie chodzi, by w każdej chwili, nawet najtrudniejszej, zachować w sobie odbicie Bożego oblicza. By każdy z nas, stworzony na obraz i podobieństwo Boże, był podobny do Boga przede wszystkim w miłości. Jeśli ciągle tego nie potrafimy do końca, to podejdźmy pod Jezusowy krzyż i po prostu Mu to powiedzmy. Cierpisz, Panie, bardziej niż ja, dlatego że ja ciągle nie potrafię kochać. Niech mnie to wreszcie czegoś nauczy. A może wtedy będziemy żyć bardziej w Jego miłości.